Cześć kochani, witajcie 8 lutego 2025 roku. Ósemka. Kochani, dziś obudziłam się wyjątkowo później, zawsze wstaję około 6. Dziś obudziłam się o godzinie 8. Na zegarku zobaczyłam 8:08 na telefonie. Ja już wiedziałam, że dzisiaj będę musiała dla Was wyjść z kolejnym odcinkiem, z kolejnym czytaniem właśnie o tej ósemce. Kochani, co wydarzyło się 8 lat temu w Waszym życiu? Ja 8 lat temu zaczęłam pracę z kartami. Zaczęłam pracę, gdzie zaczęłam misję tak naprawdę, ścieżkę swojej duszy. Ósemka mówi o karmie albo o sukcesie. Jeżeli my potrafimy wyjść z naszymi darami, talentami, narażając się przy tym na krytykę, na ocenę, odrabiamy tą lekcję karmiczną, odrabiamy to, że jesteśmy na ścieżce swojej duszy, więc nasza dusza wzrasta. Nasza dusza się uczy. Z punktu widzenia duszy przyszliśmy na ten świat, żeby się uczyć. Polecam Wam bardzo gorąco książkę Wędrówka Duszy. U mnie Wędrówka Duszy bardzo wiele zmieniła, jeżeli chodzi o takie ziemskie postrzeganie, ziemskie patrzenie. Patrzenie na śmierć, patrzenie na stan odchodzenia, więc bardzo, bardzo polecam Wam tą książkę. Ósemka dla mnie w tym roku będzie ogromnie ważna. Po pierwsze, jeżeli chodzi o to, kiedy zaczęłam, to były moje pierwsze karty, bo z kart klasycznych ja czytałam już bardzo, bardzo długo. Natomiast moje pierwsze anielskie karty to były te karty. Wielkie karty Archaniołów. Te karty kupiłam w księgarence Cud. Więc, moi drodzy, zapraszam Was do tego wspaniałego miejsca, przestrzeń online, sklep online. Ja tam kupuję swoje karty, więc może ktoś miał to usłyszeć. Archanioł Haniel jest to przyjaźń, jest to opieka, więc mogły być lekcje przyjaźni, mogliście przerabiać lekcje przyjaźni przez te 8 lat. Wiele przyjaźni mogło się zakończyć, nawet długoletnich, ale mogły też powrócić przyjaźnie sprzed 8 lat i tak się stało u mnie. Wrócił do mnie mój przyjaciel spod znaku Panny, żebym przerobiła przy nim wartość przyjaźni. Byliśmy w związku. Aczkolwiek to miało tak być, że mieliśmy w swoim życiu być, ale jako przyjaciele, nie jako partnerzy. Więc mogą powracać osoby sprzed 8 lat. Ja słyszę jeszcze silnie rok 2017 i też 17 lat do tyłu. Wtedy były węzły karmiczne na tej samej osi co teraz. Teraz mamy oś karmiczną, węzeł północny w rybach, więc bardzo głęboko wchodzimy w duchowość. Węzeł południowy w Pannie, odchodzimy od perfekcji, moi kochani. Więc ta ósemka, przerobienie też tego, czy jesteśmy na ścieżce swojej duszy, czy jesteście na ścieżce swojej duszy. Zapraszam Was bardzo gorąco na czytania duszy. Czytanie duszy na marzec, kolektywne, pojawi się już dzisiaj w przestrzeni Arbitrum, więc zapraszam Was do subskrypcji. Wielu z Was przez te 8 lat przerabiało Relacje z bliźniaczym płomieniem. Mogliście mieć osobę, z którą byliście przez 8 lat i się rozstaliście. Osobę, która Wam się podobała, która zwróciła Waszą uwagę 8 lat temu i ta osoba może wrócić. W miesiącu lutym, miesiącu miłości, ale też miesiącu duszy. Miesiąc duszy jest to miesiąc luty w przestrzeni Arbitrum. Marzec będzie miesiącem karmy, więc karma czy sukces już nawiązujemy. Tutaj mamy czytanie duszy i mówię Wam też o tej karmie, moi kochani, więc czytania prywatne, takie nagrane dla Was, są to czytania na całe życie tak naprawdę, więc termin realizacji jest to do tygodnia czasu. Jest już grafik tak, że tak powiem, zapełniający się, więc termin realizacji dałam tydzień czasu, żebyście dostali, wiedzieli, bo wielu z Was czeka, kochani, wielu z Was chce dostawać je w odcinkach, tak jak na przykład moja Emilka z Norwegii, czy Dagunia ze Szwajcarii, moje bratnie dusze, z którymi pracujemy w tej przestrzeni, czy Adela z Irlandii. Adelko, też Cię ściskam bardzo gorąco i oczywiście ściskam Cypr, Agunię moją kochaną. Więc moi drodzy, bliźniaczy płomień, bratnia dusza, Aengus, tutaj mamy miłość, miłość bezwarunkową, więc mogliście się poświęcić dla miłości. I tutaj, jak nie mieszam kart tarota i czytań duszy, tak tutaj w lekcjach i długach karmicznych tarot się pojawia. Tarot się musi pojawić. Zobaczcie, ósemka mieczy. Przez 8 lat mogliście być testowani, jeżeli chodzi o wypowiadanie siebie, o wizję siebie, o przekaz taki swój z serca. Mogliście tkwić, ja tutaj muszę porównać, jak niewolnice Izaury w związkach. Mogłyście mieć związane ręce, mogłyście nie mieć możliwości po prostu wyjść z pewnych związków. Mogliście nie mieć możliwości, ale zwłaszcza słyszę tutaj kobiety, wyjść z pewnych relacji, które Was bardzo silnie wiązały, ale też bardzo silnie ograniczały. Mamy tutaj 17, numer duszy. Co się wydarzyło, kochani, te 17 lat temu u Was? Ja właśnie odnośnie tej ósemki muszę Wam powiedzieć, że nie, ja już mogłam wtedy wyjść z arbitrum, mogłam się pokazać, bo już wtedy te osoby, które u mnie były, mówiły, to się sprawdza, to co się dzieje, to co się dzieje w snach. Moi bliscy widzieli, gdzie mówiłam, gdzie śni mi się moja babcia Maria, gdzie ktoś umrze w rodzinie, więc czy przychodziły do Was sny, przekazy. Mogliście mieć przekazy na przykład, jeżeli chodzi o toksyczne osoby. Toksycznego człowieka wyczuwa się po zapachu, to Wam muszę podpowiedzieć. Czuje się zło, po prostu czuć, czuć, czuć zagrożenie. Tak jak zwierzęta mają instynkty, tak my mamy również swoje instynkty, kochani.
Ósemka, a więc karma czy sukces. Zapraszam Was na targi ezoteryczne, które odbędą się 8 i 9 marca w Warszawie. Targi ezoteryczne Arbitrum Astrologia czeka na Was na stoisku numer 88. Więc kochani, karma czy sukces? Tu jest ósemka, gdzie ja się już pokazałam. Ja wiem, że te targi będą niesamowite dla mnie. Dajcie znać, z kim się widzimy, ale zobaczcie, 8 lat temu już mogłam wyjść. 8 lat temu mogłam już się Wam pokazać, ale byłam w starych systemach, byłam w starych schematach, więc co jest ważne, dusza duszę przeprowadzi, moi drodzy. Dusza duszę przeprowadzi i nie bez powodu znajdujecie się w tej przestrzeni, w przestrzeni ludzi obudzonych, ludzi oświeconych i coraz więcej ludzi, nawet w Waszym gronie znajomych, będzie się pokazywać. Ludzi, którzy po prostu rozwijają się na takiej bazie duchowej. Mamy tutaj 17. Co się wydarzyło 17 lat temu? Dla mnie 17 lat temu wydarzyło się to, że miałam drugą moją pasję życia, a mianowicie była to muzyka. Miałam swój zespół, występowałam na scenie, przemawiałam również, ale poprzez muzykę. Ja jestem córką muzyka, więc rodzinę wybieramy sobie z punktu widzenia duszy, moi kochani. Jak dusza schodzi na planetę Ziemia, wybiera sobie, jak wygląda, wybiera sobie lekcje, które przerabia na planecie Ziemia. Planeta Ziemia to jest wielki plac zabaw dla duszy. Dusze, które tu schodzą, chcą się uczyć. To bardzo dobrze. Pierwsze, co wychodzimy, chcą się uczyć i im więcej na siebie wezmą, na swoje barki, tym lepiej, jeżeli chodzi o rozwój duszy, ale często przerabiacie bardzo, bardzo wiele takich naprawdę sytuacji nieciekawych, sytuacji ciężkich, obciążających, smutnych. Wielu z Was ma do przerobienia relacje z matką. Jeżeli uzdrowią się Wasze relacje dotyczące matki, Wasze pragnienia będą się manifestowały, jeżeli chodzi o obfitość finansową, obfitość zawodową, szybciej, po prostu. Więc możecie mieć, jeżeli chodzi o lekcje i długi karmiczne, dług karmiczny związany z matką lub lekcje po prostu. Nie wszyscy mamy długi, moi kochani, więc tutaj możecie mieć po prostu lekcje do przerobienia z matką, ale te lekcje mogą być tak silne, że możecie naprawdę mieć zablokowaną energię finansową. Mamy wolność, więc luty miesiącem miłości, ale też luty miesiącem wolności. China, piękna kobieta, która wybrała wolność bez mężczyzn, bez tworzenia z męskiej energii. To tak jak Sofia, matka archaniołów. I znowu tutaj mamy, zobaczcie, Sofię, matka archaniołów. Sofia tworzyła bez męskiej energii. Ściągnęła na siebie gniew kochanków, ponieważ nie byli oni potrzebni, więc kobiety niezależne, kobiety świadome, kobiety obudzone, zwłaszcza dla Was, czytanie lekcji i długi karmiczne, moi kochani, żeby się wszystko odblokowało, bo przekaz żywiołu wody mówi, wasza intuicja ma rację, powinniście słuchać głosu swojej intuicji.
Co Wam intuicja podpowiada, jeżeli chodzi o Was? Jakie Wy macie podszepty? Czy widzicie lustrzane godziny, tak jak ja zaczęłam dzisiejszy dzień 8:08, teraz widziałam 9:22, więc dziewiątki, dwudziestki, dwójki, moi kochani, przede wszystkim dla Was jedenastki, ósemki, siódemki i jedynki. Czytanie lekcji i długi karmiczne. Moi drodzy, możecie mieć piękny nowy świt już w lipcu. Czy ja powiedziałam w lipcu? Już w lutym. Zobaczcie, a co się działo w lipcu? Ja tutaj widzę 17 lipca 2023. Już Wam mówię, wtedy była zmiana węzłów karmicznych. Tak jak teraz mamy od 11 stycznia do 20 marca, a później do 17 lipca 2026 aż, tak tutaj, moi kochani, mamy nowy świt. Czasami wychodzimy z niczym, czasami po 8 latach zostawiacie bardzo dużo partnerowi, partnerce i wychodzicie z niczym, ale wychodzicie. Zostawiacie przyjaźnie, gdzie poświęciliście się, gdzie pożyczyliście komuś pieniądze, gdzie komuś oddaliście całe serce, ale wy wychodzicie, moi drodzy. Najgorsze jest za wami, a pozytywne nowe doświadczenia są na horyzoncie. Takie energie nadchodzą do nas, moi kochani. Wspaniale. I mamy dom 12, dom rybek. Więc introspekcja, cofnijmy się do tyłu, zobaczycie, jakie będą teraz zmiany, zobaczycie, jak te 8 lat będzie wracało, moi kochani. I znowu będą wracały bratnie dusze. I ja widzę, że na wielu z Was czeka nowy romans, romantyczne spotkania, romantyczne uniesienia, romantyczne porywy serca, których nie czuliście już długo, długo, być może właśnie od 8 lat. A może 8 lat byliście ze sobą, zanim podjęliście decyzję o ślubie. Też dla niektórych z Was słyszę. Był to związek na odległość. Jest to historia moich rodziców. Moi rodzice. Mój tato jest ze Śląska, moja mama jest z okolic Łodzi, więc związek bratnich dusz, byli 8 lat na odległość. Przerabiali lekcje właśnie matki, matki mojego taty, więc to jest też również, mamo, dla Ciebie bardzo silnie. Ale przetrwali, ale przeszli, więc dla Was jest to przesłanie, że inni wyjdą z tych 8 ciężkich lat i nastąpi wreszcie piękny, ten 9. numerologiczny rok, który mamy teraz. Mamy od 15 września do 15 września przyszłego roku, 15-20. Więc bratnie dusze, przeżywacie piękny rozkwit, przeżywacie magię w swoim życiu, moi kochani. Wykorzystujcie swoją magię, palcie świece intencyjne, zamawiajcie czytania, które pomogą Wam w rozwoju Waszej duszy. Niektórzy z Was, słuchajcie, odsłuchują. Patrzę pierwszy raz 11, później 22. Ja mówię, niesamowicie to rezonuje, niesamowicie to wibruje. Ale mistrzowska jest 111 odsłuchań w ciągu jednego weekendu mojej kochanej słuchaczki ze Stanów.
Coś pięknego, kochani, z tym Was zostawiam. Zapraszam do spotkań, zapraszam do subskrypcji. Znajdziecie czytania dla siebie. Miesiąc luty miesiącem duszy, więc zapraszam Was na czytania duszy, ale niedługo będą się pojawiały czytania lekcje i długi karmiczne dla każdego znaku zodiaku. Ściskam Was bardzo gorąco i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.